Siemanko, z tej strony Pietrasek, a to kolejny odcinek serii 7 Days to Die na Alfie 21. Ostatni odcineczek skończyliśmy biorąc zadanko od handlarza, no i co? No i lecimy na to zadanko. Mam nadzieję odkryć jakieś miasto. Musimy się skupić, żeby pozbierać też polimerów dużo, żeby zrobić ten kolektor rosy. Bo no, ostatni odcinek nam pokazał, że nie mogę się tak swawolnie tutaj poruszać, muszę uważać na te zombiaki naprawdę. No i że tej wody brakuje. Brakuje. Musiałem kupę kasy wydać, żeby wodę kupić, bo jak się nałykałem tych wszystkich medykamentów, tabletek, sterydów, to mi ta woda uciekła prawie do zera. Także no myślę, że poziom tej alfy podnieśli, że jest trochę ciężej. Całe szczęście, że ja miałem miodek. Nie wiem skąd, kurde. Nie zauważyłem, czy on mi nie wypadł z jakiegoś pieńka. Całe szczęście, że go jednak miałem, więc tak to bym łaził teraz jeszcze z zarażeniem. Tak to mam tylko wstrząs. Dobrze by było jakieś tabletki znaleźć. Oho. Zaczyna się jakieś miasto. Nie, to tylko jedna budowla. Sorry, Rychu. Dobra. Co to jest? Co my tu mamy? Radio Station. Nie kojarzę lokacji. I 3 czachy ma. Powiem wam, że to już jest w takim razie ciekawsza lokacja. Gin, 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 gin. Gin, gin, gin. O, łeb zgubiła. No naprawdę nie kojarzę lokacji, ale wygląda spoko. Kurde. Pieter! Kurde. Siedź na tyłku. Dobra. O, żółty van. Otwórzmy. Daj tabletki, daj tabletki, daj tabletki, daj tabletki. Dupa zbita. Nie no, to... Czy tam coś stoi? Nie, to samochód. Dobra. Lecimy, już jesteśmy bliziutko. O, kolejny samochodzik, może przeczeszemy. Tam już jest śnieg. Kurde, gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to jest za... Tam już spalony, tutaj ten, tam już śnieg. Znaczy, z jednej strony to dobrze, bo mamy blisko do wszystkich biomów. Jest bardzo to wygodne.
A, miałem sprawdzić jedną rzecz. Bo skoro zmienili system tych słoików i wody i tego wszystkiego, to ciekawe, czy ze śniegu nie można robić wody w jakiś sposób. No ale to przypuszczam, że i tak by były potrzebne puste słoiki. Tak se myślę. Słuchajcie, mamy jakieś... O! Mamy książeczkę, zaraz przeczytamy. Co mamy? Mosiądz. Wiele drzwi, na przykład klamki zawiasów. Aha, czyli jak będę rozwalał drzwi siekierką, to będę dostawał mosiądz, klameczki pewnie i tak dalej. Spoko. Bardzo. Co tu jest? Kolejna snajper. Szybkie ręce. Naucz się zaawansowanej techniki przeładowania i skróć czas ładowania nowych nabojów do karabinu o 10%. Bardzo dobra rzecz. Bardzo dobra. No okej, lecimy. Czy ja nie mam jakiegoś poziomu może? Nie mam. Gdzie my w ogóle, naprawdę, nie kojarzę w ogóle, gdzie my jesteśmy. Tak jak człowiek znał to na Wasgate. Lawina, wiesz jak się rusza, otrzymy... O, do pięcia, dobra. Jak znał tą mapę na Wasgain, to powiem wam, że teraz nie za bardzo kojarzę. National Forest. No dobra. To co? Ruszamy z zadaneczkiem. Wio. To lokację akurat kojarzę. To na pewno tutaj było. Co prawda samo okocze zmienili, bo dodali po prostu nowe. Ta lokacja tu już była. No wiadomo, te takie skrzyneczki, samochodziki, no trochę inaczej to wyglądało. Ale samą lokację na 100% pamiętam. Dobrze. Przyda się. Kurde. Czy w każdej lokacji, jak my zaczniemy się tu bawić, to tu musi jakiś cygan nam przychodzić? Nara. Zajęty jestem. Dobra. No to hop na górę. Dzień dobry. Ja tylko na szybciutko. O, z tego leci polimer. O, z tego szmatka akurat. Nie wiem, czy z kartonów nie lecą polimery. Zaraz sprawdzimy. Lecą, dobrze. No to dobra, to myślę, że <clears throat> dość szybko nazbieramy tych polimerków, żeby już na tego raincatchera mieć.
Powiem wam, że dobrze, że taką ilość dali tych polimerów. Znaczy, że ogólnie zwiększyli i trudność właśnie zbierania takich rzeczy, no. Bo trzeba trochę się postarać, żeby to wybudować, tak? Nie, że idziesz na lokację, zbierasz, co tam ci śmietki przyniosą i już. Tylko że musisz konkretnie się skupić na tym, żeby zrobić ten raincatcher, a nie, że będę robił sobie zadania, a przy okazji mi towar wpadnie. Ja jestem zwolennikiem czegoś takiego, że żeby coś zbudować, to musisz się konkretnie na tym skupić i się postarać o to, a nie, że to tak samo z siebie idzie, wpada i tyle. Bo wtedy grę można przelecieć i w ogóle się na niczym nie skupiać, tylko lecisz, zadania robisz, zabijasz a cała reszta wpada przy okazji. No ale mówię, to może być moje spaczenie a propos modów i trudności, że lubię się trochę pomęczyć w tym 7 Daysie. Każdy ma na pewno troszkę inaczej. Dobra. Śmietki, śmietki. O Jezu, ziomek! Ostrzegaj, jak idziesz. O, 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 o. O, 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 o. Ja pierdzielę. To też jest efekt tego, że ja się naprawdę szybko męczę. Nie ma tego tyranozaura umiejki. Nie wiem, w co pójść, żeby tą wytrzymałość zwiększyć. No i powiem wam, że tutaj sobie łupię, przychodzi zombiak, a już nie mam wytrzymałości. Nawet rąbiąc drzewo normalnym przyciskiem lewym, nie silnym atakiem, po prostu się potrafi chłop zmęczyć i muszę chwilę odpoczywać, zanim całe drzewo zetnę. Ale dobrze, dobrze. Będzie wyzwanie, będzie co robić. Chętnie, chętnie popracuję troszkę. Tylko daliby jeszcze te tabletki. I by było dobrze. Dawaj towar. Inny dźwięk łopaty jest jakby. Mi się tylko wydaje. No jakby inny dźwięk, powiem wam szczerze. Jakby coś innego. Przydałaby się siekiera. Taka elegancka, normalna. Ktoś tutaj jest. Możecie wyjść, zanim ja zejdę na dół? Uła. O, dzień dobry pani. Do widzenia pani. A? Jestem troszkę przeciążony. O, motoryzacja, pancerz, świat noży. Okej. Mogę stąd coś wyrzucić albo rozłożyć? Bo chętnie bym czegoś się pozbył z jednej rzeczy z ekwipunku. Ostrzałami tymi zaczniemy działać troszkę. O, nowe obrazy. Dobra. Co z tego? Szmatka.
Kto? Kogo niesie? Kabum. Dobra, dostał w cymbał. O, tu będą polimerki z tego, gdzie też rodzaj śmietków ma znaczenie. W tamtych śmietkach były kubeczki, czyli polimery. A w tamtym szmateczki, czyli szmateczki. Z tego co? Będą polimerki? Będą. Wiem, że dużo polimerków leci, znaczy dużo. Łatwo się je zbiera, ale nie z tych. Nie z tych, o, zasłony swoją drogą też zmienili, widzę. Takie zasłony, takie plastikowe jakby zasłoneczki są. I z nich, pamiętam, leci dużo polimeru. Kotek! Patrzcie, kotek! Nara. Oddaj strzałę i umieraj. Inoros. Dobra. Szmateczku. Zamknięte. O, widzicie? Inaczej drzwi też zabarykadowane. O, i jest to coś, co obiecali zrobić, że jak jest dziura w drzwiach, to można przez nią strzelić. A nie, że mimo dziury w drzwiach to jest tylko nadal cały blok. To jest naprawdę spoko. Jest jeszcze podobno, nie sprawdzałem tego, ale że jeśli ta dziura jest wystarczająco, rozsądnie wystarczająco duża, żeby zombiak przez nią przeszedł, to podobno zombiak też może przez nią przejść. Więc no powiem wam, że no to jest takie fajne, logiczne, sensowne, ale zobaczymy, jak oni to rozwiązali, bo jeszcze tego osobiście nie sprawdzałem. Dobra. Puszeczku, puszeczku. To dobrze, to coś zaraz będziemy mieli do jedzonka. Jest grill, jest. Uuuu. Będzie smażone minko. Puszkę gdzieś miałem. Gdzie tą puszkę miałem? Czy mi się wydawało? To był ten słoik chyba. Czy ja jej nie wziąłem? No, gdzieś wydawało mi się, że była puszka z jedzeniem. Co? Ja ślepy jestem? No ślepy jestem. Mi się tylko wydawało. Wydawało mi się, że widziałem kotecka. O, polimerki. Tak jest. Polimerki. Szkło. To nie, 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 nie. Szkła nie chcę. Śmietek nie. Takie śmietki. Takie. Otwórz drzwi. A, to do garażu. To tu już byliśmy, dobra. Idziemy na dół po cichu. Bo jak już nam gra pokazała, nie jesteśmy kozakami, takimi jak mi się wydawało. Nie żyje, dobrze. Uuu. Będę żygał? Nie żygoj. Nie żygoj. Tu pewnie coś stoi, chociaż ręki sobie uciąć nie dam. No i dobrze, że sobie nie dałem uciąć, bo bym teraz nie miał ręki. Okej.
Dobrze, dobrze. Materiałów pozbieramy. To jak się przeniesiemy już z bazą, to będziemy <clears throat> mieli z czego budować. A bazę zrobimy taką moją standardową, coś jak było na Wild Westie. Taką ładną, ze spadkiem. Bardzo ładna, bezpieczna baza. Polecam. Polecam. Tylko że zrobimy ją na własnym polu, że tak powiem, a nie, że będziemy budynek zmieniać. No. Eleganckie są te dziury teraz. Eleganckie. Ile mam polimerów? 57. No to już mogę mieć. Mogę już mieć na Raincatchera, coś tak czuję. Z tego co szmatki powinny polecieć. Mało. Nie opłaca się mi tego tak kapiszonować. A to mi się opłaca? Kiedyś z koszy leciało całkiem sporo polimerków. O. Prawda. 6 polimerków. Przeładuj ziombel. O, medykamenty. Kurde, nadal nie tabletki. Ej, załóż te spodnie, pewnie, że załóż. Trawę wyrzuć. A z tego coś leci ciekawego? Może polimer? A skąd ty się tu dziewucha wzięłaś? Ja nie zapraszałem. Dobra, nara. O, a jednak. Strzeliłem, żeby sprawdzić, czy właśnie tam kogoś nie ma. I był. Ale ja śmiało przed siebie. <laughs> O, dobrze, strzałę odzyskaliśmy. Żelazną, to dobrze. Napraw sobie siekierkę. Śmietki. Jak to śmietki? Nic ciekawego. O tak, o tak. Dawać mi prezenty. A z tego to były szkło, to ja nie chcę. Working Steve Toole. Rozłóż. Kurde, noc idzie. Więc się do handlarza niestety nie wyrobimy. Nie, nie, nie. Kurde, bym se puszeczki rozwalił. Weź to zjedz. Do tego trochę jedzenia jest, trochę wody. Ammo! Czy nie mam poziomu? To bym se w Lucky Lootera dał. Mamy poziom. Gdzie jest Lucky Looter? Gdzie to było? Poszukiwacz skarb, szczęśliwy szabrownik. Dawaj. Może 5% na to, że... Kurde. Czy to jest? To jest bardzo spoko, że nam to wypadło. Tego mogę chyba tu włożyć. No to włoż. Pokaż, przeładuj ją. Mamy jakieś zabezpieczenie na jakąś większą awanturę. Będziemy karabin wyciągać.
Pokaż, pokaż, daj coś fajnego, daj coś fajnego. Trochę szajs. Odzysk złom jednego skarbem innego. Rozwój umiejętność wytwarzania narzędzi do odzysku. O, klucz. Czyli co, ja teraz mogę robić klucz? Ej, no tak. No tak. Fajnie. Miło z ich strony. Dobra, chyba ja mamy to. Nie, dobra, nie, może tędy wyjdę? Nie. Idziemy chyba normalną drogą. Oho. Się zaczęło. Dobra, gdzie były drzwi na zewnątrz? O, o. Ja pierdzielę. To brzmi jak horda. O, widzicie? Patrzcie. Osłabienie. Czyli teraz mam osłabiony pancerz. Wytrzymałość co najmniej jednego elementu pancerza osłabiony i wymaga on naprawy. Nie wiem, którego. Ale naprawmy sobie wszystkie. Właśnie o tym mówiłem. Kurde, se zabudowałem. <laughs> No trochę narobiłem w zbroję, nie powiem. No po ostatniej akcji, na ostatnim odcinku, no troszkę już nie ufam sobie. A tym bardziej tym zombiakom. Tam coś już łazi. Tu są kosze, ja je rozwalę. Bo z nich elegancki polimer był. No, kurde, akurat musiał się ruszyć, no. No nie, no Pieter, no nie rób mi tego. Wypijmy troszkę. Seryjnie trochę strach wam powiem. Księżyc, patrzcie, jak łysy daje. Tylko on chyba... No nie, bo to ta lampka. Myślałem, że to łysy tak świeci. Jelonek? No patrzcie, tam trzy zombiaki chodzą. Kurde. Trzy zombiaczki tam chodzą. Jestem wciul przeciążony, tak na dobrą sprawę. Kończą mi się strzały. I jest noc. Kurde. Trzeba troszkę robić taktyczny odwrót, myślę. Zbierając tego jelonka ryzykuję. O, o. Nie idź w moją stronę.
Dobra, jedna poszła. Strasznie wolno chodzą. Mimo wszystko. Dobra, gdzie jest? Tam jest nasz handlarz. Tam jest Rysiu. Rysiek, chodź. Został. Dobrze. Dobrze nam to idzie. Dałoby się trochę tych. Których? No tych. No strzał. No strzał, ale piór. Kurde, lak mózgu. Musimy jakieś gniazdo znaleźć. Jest. Kamienna strzała, dawaj. Dobrze, leżysz. No, powiem wam, że tłuczemy te zombiaki troszkę. Troszkę je tłuczemy. O kurde. Grubas i ten Mietek. Ten to nie umiera na raz, no. Ten to na raz nie umiera niestety. Co nam strzałę wykrzywiło w dziwną stronę? Już więcej nie zrobię. Arlenkę najpierw, bo ona na raz padnie. Dobrze. Grubego to ja nie wiem, czy będę ruszał w ogóle. No kurna, ruszyłbym, bo stoi mi na drodze. Umieraj. Puh. Dobrze. Łuk se naprawię. Kurde, powiem wam, że no nie spodziewałem się, że ten 7 Days na takim podstawowym poziomie będzie jakimś wyzwaniem dla mnie, a no powiem wam, ręce się pocą. I nie tylko ręce. Jest tutaj co robić. Noc taka, powiem wam, niebezpieczna. Tych materiałów, kurna, brakuje na wszystko. Jednak. No ale w jakiś taki masochistyczny sposób mnie to bawi. <laughs> Dobra, lecimy do handlarza i zaraz jestem. No i dobra, dobiegliśmy prawie. Patrzcie, jak pogoda paskudna się zrobiła. Ale mam wrażenie, że nawet teraz taka rzecz jak właśnie ta pogoda, gdzie pada deszcz, jest ciemno, ale no jest jakby lepszy klimat. Te kolory są troszkę lepsze niż we wcześniejszej alfie, mam takie wrażenie. Że teraz jest faktycznie taki ponury klimat tego deszczu. Ale jedna rzecz, ciekawe, czy zrobili to, że w środku w budynkach nie pada. <laughs> Bo we wcześniejszej alfie jak padało na zewnątrz, to i padało w środku. Nieważne, czy dach był, czy go nie było.
I tak padało, i tak padało. Ciekawe, czy to naprawili. Dobra, jest noc, więc jest zimno. O, coś sobie wszamiemy. Zobaczmy, co ja mogę zrobić z tego, co mam. Pieczonego ziemniaka. No zróbmy, pewnie, że zróbmy. Odłóżmy część rzeczy i zobaczmy, czy mamy rzeczy na Raincatchera. Ale jest problem. Bo żeby zrobić Raincatchera, to my potrzebujemy kleju czy taśmy, a nie mamy w ogóle kleju. I to może być problem, powiem wam szczerze. Niestety. No bo bez kleju nie ma kleju. A bez kleju nie ma taśmy. A bez taśmy nie ma picia i nie ma pietraska. Także nie wiem, zaraz coś będziemy kombinować. Rurki tam były na pewno potrzebne. Kolektor. 4 taśmy. 4 kleje by nam się przydały. Kurwa, tam była nagroda, żeby klej odebrać, no ale... Czy wy to widzicie? Patrzcie. Dodałem grill i ten grill faktycznie się pojawił. Elegancko. Tak samo wiem, że jest, jak się doda garnek, to ten garnek tak wisi nad tym ogniskiem. Ciekawe, czy jak teraz bym dodał garnek, to będzie i garnek, i ten grill. No, taki przyjemny dodatek, przyjemny, nie powiem. Dawaj, rób mi tam, co tam trzeba. Dawaj to wszystko, sprawdźmy, czy ja coś mogę ugotować. Grillowane kuku. No rób kuku. Kurde. Żywność, a widzicie, poziom 6 żywności nam potrzeba, czyli tu, tak? Pewnie. No. Na razie mogę robić ziemniak i kukurydzę. Mhm. Czyli muszę czytać gazetki o gotowaniu. No dobra. Tu już więcej nic nie wymądzę. Ile to? 5 minut, dobra. Damy troszkę jeszcze. No jest w miarę, no już jakoś z tym jedzeniem zaczynamy wyglądać. Jeszcze tylko, żeby Raincatchera załatwić i jakoś będziemy w miarę funkcjonować. Mamy dzień trzeci, więc też by fajnie było się jakoś wyrobić na hordę, żeby coś tam podziałać z tą bazą. Dobra, robimy szybkie cięcie do rana i zaraz jestem. No i okej, mamy handlarza. Lecimy sobie to zobaczyć, co mamy za zadanko. Co dostaniemy za zadanko. Nie mam jakiegoś poziomu dodania? Uuu. Kurde, nam to osłabia jeszcze. Kurde, niedobrze. No nie, ale tego nam nie osłabiło. To nam osłabia. Nieważne.
Here is your reward.
Reward. Pokaż, co masz za rewardy. Lampka na hełm. Ja jej nie założę chyba na ten hełm szmaciany, więc i tak mi się to chyba nie przyda. Czasopisma weźmy, no może. Dobra, transport, wschód. Poczekaj, popatrzmy na mapę. Tam jest to. Tam jest śnieg. Gdzie może być miasto? No nic, trzeba robić te zadania, aż i tak będziemy mieli rower. Pozbądź się zombie, 700.
I've got just the task for you.
The Noble Cabin.
You the man.
Dobra. You are the man. No dobra. Otwórzmy. O, dużo tego. Medycyna. Elektryczne pułapki. Wolałbym gotowanie. W takim razie mi pokaż swoje towary. 9600. On tak. A, to nam się tutaj pokazuje po prostu. I dlatego tak jest. Bateria agregatów. O, chyba inaczej wygląda. Tu są jedzonka, bronie, broń, świat pancerzy, nic z gotowania nie ma. Domowych to majsterkowanie poza coś dla każdego. Rozwój umiejętności narzędzi naprawczych. Aha. No to nas średnio interesuje. Taśma albo klej. Masz coś takiego? Kurde, chyba nie ma. O, sprawdźmy. A, nie. K, L, nie.
Maybe next time.
Pewnie kleju też nie zrobię.
Happy travels, Survivor.
Chociaż mam, ale nie mam wody. A to się z czystej teraz wody robi, zobaczcie, a nie z brudnej jak kiedyś. Kurde, to też pozmieniali. Ziomek, fajny jesteś. Daj ubranko. Dobra. Idziemy zobaczyć. Co ja chciałem zobaczyć? Coś chciałem zobaczyć, nie pamiętam co, kurde. Skleroza. No nie, no nie mam tego kleju, nic nie wymyślę. A, to miałem zobaczyć. Czy ja to tutaj się dalej wsadza? Dalej się to wsadza, tylko nie wiem, co by to miało mi dać. Wody nie zrobię bez garnka. Na co jest... A, antybiotyki mógłbym tu zrobić. Przedmioty medyczne. No to spoko, że można w ognisku zrobić... O, zmienili rysunek. Że można w ognisku zrobić antybiotyki. Spoko. Całkiem. No ale to nadal nam nic nie daje w sumie. <laughs> Mamy zapas jedzenia, to jest duży plus. Dobra, na dzisiaj kończymy. Także dzięki, że wpadliście. Zapraszam na następne odcineczki z Alfy 21 i bajo jajo. Na razie.